Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach. I dzisiaj przychodzę z kolejną fantastyczną książką. Ja mam w tym roku taką pasę na same dobre książki. Książkę, która wymiotła mnie z kapci, która zrobiła mi taki bałagan w głowie, która na początku sprawiała wrażenie, że nie wiem, czy ja ją doczytam do końca, a potem ja się od tego nie mogłam oderwać. Książkę, którą wkładam na moją biblioteczkę z przypiętą karteczką dziwne, oryginalne, ulubione, ryjące banie, czyli to jest moja ulubiona kategoria. Jak ryję banie, to znaczy, że to jest książka dla mnie. Ten grubasek, czyli Dom z liści Marka Danielewskiego. Dom z liści był kiedyś polecony przez pana Urbanowicza, autora m.in. Inkuba, Demana. Ja tu mam książki tego autora. Ja wiedziałam, że jeżeli pan Urbanowicz poleca Dom z liści, to znaczy, że ja muszę tę książkę przeczytać, bo ona jest na pewno dobra. A i trochę się nie myliłam. Cieszę się, że wyszedł z powrotem jej nakład, bo była takim trochę przez moment białym krukiem. Owszem, zdarzały się egzemplarze do zdobycia, ale za takie pieniądze, że to by sprzedaż nerki na czarnym rynku nie pomogła. Ta książka jest tak dziwnie napisana i o takiej dziwnej tematyce, że tak naprawdę długo po jej przeczytaniu nie wiedziałam, co ja mam o niej powiedzieć, żeby po pierwsze nie zaspoilerować, nie streścić, zachęcić, nie zniechęcić, nie zanudzić i nie rozkładać jej strona po stronie na części pierwsze, bo po prostu byście wyłączyli ten film po paru sekundach. Ale muszę wam pokazać, że ta książka jest napisana w oryginalny sposób. Przypominając czcionkę wielkości maku, to idziemy dalej. Ja tu gdzieś to powinnam mieć zaznaczone. I jak się zaczyna robić fajnie w pewnym momencie, czytacie książkę i nagle robi się tak.
Tu macie jakiś wyraz, tam macie jakiś wyraz, musicie to połączyć. Czytacie książkę, gdzie w pewnym momencie bohater czuje się jak w labiryncie. Zaraz wam to znajdę. I czekajcie chwilę. Bohater czuje się jak w labiryncie i nagle nasze strony w książce wyglądają jak labirynt. Słowa schodzą się pod dziwnym kątem. Nasz bohater przechodzi do bardzo wąskiego korytarza lub schodzi po schodach bardzo stromych. Nasza treść wygląda jak strome schody. Nasza treść wygląda jak wąski korytarz. Nasza treść książki wygląda jak chociażby... A gdzież to było? Nie pokażę wam teraz, mogłam to zaznaczyć. Od razu nie przyszło do głowy. No nie, teraz nie znajdę. Nieważne, ta książka jest bardzo dziwnie napisana. Czasami mamy tak, że strona jest pusta i tylko w rogu do góry nogami jest kawałek tekstu. Czasami mamy tak, że te słowa nachodzą na siebie lub są napisane pod bardzo dziwnym kątem, więc czytając tę książkę, co nie jest łatwe, bo ona jest dość gruba i przez to jest bardzo ciężko, to wydanie jest bardzo ciężkie, czytacie książkę, nagle robicie tak. Potem robicie tak, następnie robicie tak. I tak wygląda czytanie tej książki, ale daje to ogromną frajdę i satysfakcję i to jest po raz kolejny książka, która nie jest dla każdego, ponieważ niektórych przez to, jak jest napisana, może zniechęcić do czytania. Pewien człowiek raz z rodziną wprowadza się do domu, który, uwaga, nie nazwałabym tego opętaniem, nawiedzeniem, jak w zwykłym horrorze, nie o to tu chodzi, w którym nagle pojawiają się pomieszczenia lub korytarze, których wcześniej tam nie było i teoretycznie wszystko z zewnątrz wygląda normalnie, a nagle wewnątrz pojawia się ogromna przestrzeń, której nie umiemy wyjaśnić. Bez oświetlenia, bez drzwi, bez temperatury, bez czasu. Niestety nasz bohater, udając się coraz większe wycieczki w te nieznane tereny, przepada w tej otchłani. Co tam znajdzie i jak bardzo Ta podróż będzie dla niego przerażająca, trudna. Jak bardzo ta podróż tego bohatera wpłynie na nas samych, na naszą psychikę. Ja czytając tę książkę miałam ciarki, mimo że nie ma tam ani potworów, ani jakichś krwawych scen, ani duchów, ale to jest klimat tej historii bardzo, bardzo ciężki. To trzeba samemu przeczytać, żeby wiedzieć, o co tu chodzi. Dodatkowo cała ta historia tak naprawdę dzieli się na trzy perspektywy. Pierwszą z nich, i tu już zależy, w której kolejności to rozpatrujemy, ale ja zacznę od tej. Pierwszą z nich jest cała ta historia z perspektywy żeby wam tego nie spalić. Pierwsza wizja jest z perspektywy Zampanò, czyli człowieka, który spisywał, że tak powiem, na kartki całą tą historię. Druga perspektywa, czyli tak jakby całe dopiski do tego i to, kto spotkał się z tymi notatkami Zampanò po jego śmierci, to Johnny Wagabunda. I tu jest bardzo istotne, żeby zwrócić uwagę na to, co się dzieje z tą osobą w momencie, kiedy ona czyta te notatki, całą tą historię. I jest jeszcze perspektywa właśnie po prostu, jak to się dzieje, o czym jest ten cały, powiedzmy, scenariusz Zampanò, czyli o tym gościu, który się wprowadza do tego domu i nagrywają z tego film. Co tam się dzieje, moi drodzy? Przeczytajcie sobie po prostu Dom z liści, jeśli lubicie dziwne książki, dziwne klimaty. Książki, które, moje ulubione, ryją banie. Mega mocna. Zostaje ze mną 10 na 10. Cudeńko, moi drodzy. Cudeńko.